W powiecie głubczyckim państwo przejmuje kolejne hektary uprawiane do niedawna przez Top Farms, amerykańskie przedsiębiorstwo rolne. Grunty będą wydzierżawione rolnikom indywidualnym, głównie lokalnym.
K O W R jest właścicielem gruntu jako Skarb Państwa, reprezentant Skarbu Państwa i mamy tutaj trzy etapy. W pierwszych dwóch etapach, w których będzie brał bezpośrednio K O W R Opole, będziemy próbowali rozdysponować około cztery tysiące siedemset hektarów gruntów rolnych dla rolników indywidualnych. W tej chwili jesteśmy na etapie już końcowym pierwszych pięciuset sześćdziesięciu hektarów. Lada dzień będzie podpisana lista rankingowa i rozesłana informacja do rolników, którzy wygrali postępowanie. Akurat te sprawy, jeżeli chodzi o terminowość złożenia, regulują stosowne przepisy, natomiast większym problemem będzie w przypadku przetargu ofertowego to, ile ofert wpłynie. Wtedy może to potrwać nawet kilka miesięcy, jeżeli chodzi o otwarcie ofert i pełna analiza i wyłonienie zwycięzcy. Spodziewamy się, że będzie kilka tysięcy ofert. To już pokazuje skalę zainteresowania, pokaże skalę zainteresowania. Przykładem są te pierwsze pięćset sześćdziesiąt hektarów, na które wpłynęło ponad pięćset ofert i to też już pokazuje nam, jakie, z czym będziemy się mierzyć przy tym pierwszym etapie, gdzie będzie tysiąc dziewięćset dziewięć hektarów do rozdysponowania.
Głównie zdecydowałem się na to, żeby powiększyć swoje gospodarstwo. W dzisiejszych czasach jedynym, jedynym sposobem na rozwój gospodarstwa jest jego powiększenie, także to jest, to jest główny powód mojego udziału w przetargu. Jeżeli chodzi o, o przetarg, który już się odbył, na którego wyniki czekamy, ja osobiście składałem ofertę na działkę o powierzchni około stu hektarów, z tego względu, że jest najbliżej mojego gospodarstwa. Natomiast w przyszłości, nie ukrywam, chciałbym uczestniczyć w kolejnych przetargach, a jakiej powierzchni działki, no to zobaczymy, jakie będą do dyspozycji. Wszyscy rolnicy, rolnicy liczą na to, że w końcu, po, po wielu latach, będą mogli, będą mogli, będą mieli możliwość powiększenia swojego gospodarstwa, powiększenia swojego areału, a tym samym zwiększenia ekonomicznej, ekonomicznej możliwości i rozwoju gospodarstw.
Prowadzę gospodarstwo rodzinne, jestem rolnikiem indywidualnym, no i prowadzę, powiedzmy, no, jak na nasz teren można powiedzieć, no, nieduże gospodarstwo i chciałem powiększyć je, żeby móc się rozwijać dalej, no i jakoś żyć z, z tego gospodarstwa, utrzymywać się, a nie iść jeszcze gdzieś do pracy. Ja się z tego powodu cieszę na przykład, że, że, że będzie ta ziemia, no bo będziemy mogli w końcu Za normalne pieniądze wydzierżawić grunty, a nie przebijać się między sobą i płacić kolosalne dzierżawy, czy kupować bardzo drogo pole, no, które się zwraca po trzydziestu czterdziestu latach nawet, bo takie ceny są wysokie, że to jest no, nierealne do, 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 do zrealizowania tak naprawdę. No. No a nie ukrywajmy, spółka dzierżawiła ziemię za bardzo niską kwotę, no i robiła to, można powiedzieć, przez dwadzieścia pięć lat na dzień dzisiejszy, no i podejrzewam, że chcieliby dalej tak mieć, żeby cały czas to utrzymywać. No, no i na ten moment, no według mnie, no, muszą zwrócić tą ziemię, no bo yy, nie wywiązali się z umowy, tak jak yy, powinni oddać te trzydzieści procent, no nie, nie, nie zrobili tego, no czyli sami sobie zgotowali taki los tak naprawdę, nie? Bo gdyby to zrobili, no to mogliby dalej dostać przedłużenie umowy i, i, i dzierżawić te grunty, no i zapewnić pracę pracownikom, których mają.
Do piątego lipca rolnicy, którzy planują w swoich gospodarstwach inwestycje związane między innymi z racjonalizacją produkcji, wprowadzaniem innowacji czy zmianą profilu gospodarstwa, mogą starać się o wsparcie.
Startuje nabór, nie pierwszy tego rodzaju, tutaj modernizacja gospodarstw rolnych w ramach programu rozwoju obszarów wiejskich w obszarze D, czyli rozwój infrastruktury gospodarstwa polegającej na zakupie sprzętu niezbędnego do tego rozwoju, jak również przebudowy zagród, tutaj całej, całej zabudowy gospodarstwa, wszelkich urządzeń, całej infrastruktury służącej właśnie funkcjonowaniu gospodarstwa. I kwota wsparcia wynosi aż do sześciuset tysięcy złotych, przy czym koszty kwalifikowane nie mogą przekroczyć pięćdziesięciu procent, sześćdziesięciu procent w przypadku młodego rolnika. Agencja przyjmuje wnioski zarówno w biurach powiatowych, jak i oddziale regionalnym, ale można również złożyć ten wniosek za pośrednictwem przesyłki rejestrowej bądź dedykowanej aplikacji.
W Turawie podpisano jedenaście umów dotyczących akwakultury, rybołówstwa, przetwórstwa i obrotu produktu. Odbyło się to w ramach lokalnej strategii rozwoju.
Tych pieniędzy łącznie było około trzydziestu sześciu milionów i myślę, że to były dobrze wydane środki, co można było zobaczyć na prezentacjach i co mnie cieszy, że te pieniądze trafiły do, do branży w większości, jeżeli ponad pięćdziesiąt procent trafiły do branży i na te działania związane z promowaniem tego, do czego grupa została wyeksponowana, czyli do promowania e, obszaru zależnego od rybactwa, hodowców, pokazania ich i e, wyeksponowania tego e, naszego, naszej sztandarowej ryby, którym jest karp, i to się udało. Jest Wojewódzkie Święto Karpia, ten karp pojawił się w restauracjach, rozwinęło się przetwórstwo ryb i to, to podstawowe i to takie głębsze, mówię tutaj o przetworach z ryb i ta modernizacja gospodarstw, co też w jakiś sposób nakręciło możliwość Zainteresowania się klientów jeszcze bardziej karpiem i nie tylko od święta, to co, na czym nam zależy. A przy okazji z tych środków skorzystały też inne podmioty z sektora społecznego, jak na przykład Polski Związek Wędkarski Okręg Opole, gdzie zainwestował w tą infrastrukturę związaną z, z uprawianiem wędkarstwa i podmioty publiczne, mówię tutaj o, o gminach, które zagospodarowały obiekty nad wodami i stworzyły, stworzyły miejsca, w których można gdzieś w jakiś sposób o rybactwie się dowiedzieć, albo gdzieś powiązane są, tak jak na przykład Dom Kultury w Niemodlinie, gdzie odbywają się satyryczny konkurs Karpik.
Prawie milion złotych przekazujemy dzisiaj, no, podpisujemy umowy dla lokalnej grupy rybackiej Opolszczyzna, dla samorządów, dla stowarzyszeń, organizacji zajmujących się właśnie produkcją rybactwa. Te środki tutaj są dobrze wykorzystane, to jest kwestia bioróżnorodności, środowiska, kwestia odtwarzania populacji ryb, to są, to jest infrastruktura, to są ścieżki edukacyjne, to jest przetwórstwo, a to jest również, pamiętam, kiedy byłem na otwarciu siedziby Ochotniczej Straży Pożarnej w Popielowie. A więc jak widać te środki i, i, i kilkadziesiąt miejsc pracy, które powstało właśnie dzięki przetwórstwu na terenach zależnych od rybactwa.
Dotacja jest w wysokości stu pięćdziesięciu tysięcy złotych, która jest przeznaczona poprzez samorząd województwa opolskiego i Urząd Marszałkowski Województwa Opolskiego na przede wszystkim zabezpieczenie pracy ratowników W O P w sezonie letnim na wszystkich stanicach naszych, które w tej chwili są przygotowane do pracy, czyli stanica w Turawie, stanica w Nysie, Januszkowice, Kędzierzyn-Koźle. Te środki pozwolą nam na zabezpieczenie przede wszystkim dyżurów ratowniczych całodobowych w ilości sześcioosobowych składów na każdej ze stanic woprowskich.
Na zakończenie programu przenosimy się na rynek. Według danych Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi za sto sztuk jaj klasy L z chowu klatkowego zapłacimy siedemdziesiąt dwa złote i dwadzieścia siedem groszy, z chowu ściółkowego osiemdziesiąt siedem złotych i dwadzieścia siedem groszy, a z wolnego wybiegu dziewięćdziesiąt jeden złotych i dwadzieścia pięć groszy.